Hello, hello, witam Was w sobotę. Właśnie się szykuję na zakupy, bo jedziemy do Primarka. Co prawda jestem jeszcze przeziębiona, ale nie powstrzyma mnie to przed zrobieniem fajnych zakupów. Mam nadzieję, że w tle nie słychać, bo mam lekko otwarte okno, żeby sobie tutaj wywietrzyć i słychać, jak jeżdżą auta. I tak, ogólnie mam plan kupić sobie parę rzeczy. Zrobiłam sobie nawet listę i będę polowała na takie buty zamszowe, krótkie. Nie wiem, czy kojarzycie, o co mi chodzi. One są takie trochę papciowate, bo naoglądałam się gdzieś na Instagramie i Pinterestie i tak mi się one podobają. Szczególnie, że wyobrażam sobie je właśnie do tej bluzy, którą mam na sobie, którą Wam ostatnio pokazywałam na filmie. I tak, ponadto bym sobie chciała kupić jakiś kuferek na biżuterię, bo mam na talerzu takim ozdobnym, ale niestety ilość mojej biżuterii, a dokładnie kolczyków się tak powiększa, stety i niestety, że muszę sobie zainwestować w jakiś kuferek. Chcę sobie też popatrzeć za plecakiem, bo przede mną i Maciejem szykują się fajne wyjazdy i potrzebuję takiego podręcznego. Więcej szczegółów dowiecie się później. Jedyne, co mi dzisiaj przeszkadza, to faktycznie, że mam dalej zapchany ten nos. Ale zapowiada się fajny dzień. I dzisiaj będzie taki shopping vlog, więc pewnie jeszcze wejdę do New Yorkera i mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj upolować jakieś fajne ubrania i fajne rzeczy. Według mnie w Primarku są też ciekawe i dość dobre kosmetyki, więc pewnie tam też zajrzę. Kończę się malować, będę prostowała włosy, bo ostatnio na urodzinach mojej mamy miałam wyprostowane włosy i uważam, że fajnie wtedy wyglądają. Wiem, że to niszczy włosy, ale raz kiedyś można, więc kończę się malować i zabieram Was ze sobą na zakupy. Jesteśmy!
Kupiłam taką wielką torbę rzeczy, ale słuchajcie, dzisiaj wam tego nie pokażę, bo jest kiepskie światło. Więc zapaliłam sobie już tutaj lampkę i stwierdziłam, że y, zrobię wam jutro na spokojnie haul, gdy będzie po prostu lepsze światło. Wydałam sto euro, Maciej też wydał sto euro, więc <laughs> dwieście euro wydaliśmy na zakupy w Primarku, ale ja już nakupowałam większość rzeczy na święta, więc częściowo tych rzeczy nie będę mogła wam pokazać, bo są tam prezenty dla mojej mamy, dla mojej siostry, a one mnie oglądają, więc nie chcę zepsuć niespodzianki, ale pokażę wam rzeczy, które kupiłam sobie i rzeczy, które uznam, że pokazać mogę. Ludzi w Primarku było tyle, że kolejka sięgała po same drzwi, więc ciężko w ogóle było wejść do tego Primarku, bo było więcej ludzi, którzy stali w kolejce do kasy, niż tych, którzy jeszcze sobie przeglądali jakieś ubrania, więc masakra. Maciej też sobie kupił parę rzeczy, plecaki dwa na wyjazd, spodnie, świąteczny sweter. Już jest naprawdę sporo rzeczy na święta, dodam. Mogę wyglądać na taką troszkę zapłakaną, ale słuchajcie, to z tego względu, że przed chwilą się bardzo wzruszyłam, bo obejrzałam zwiastun filmu Taylor Swift i bardzo chciałam iść na niego z moją siostrą, ale z tego względu, że ja już do świąt nie zjadę do Polski, no to nie mamy możliwości pójścia razem, a chcę go obejrzeć i dla mnie to jest takie bardzo emocjonalne, bo ja jestem wielką fanką Taylor i od, odkąd byłam mała tak naprawdę jej słuchałam z moją siostrą. Nie mogę się też doczekać koncertu w przyszłym roku w Warszawie.
Bilety już mamy z moją siostrą kupione, więc myślę, że to będzie jedno z najpiękniejszych wydarzeń w moim życiu, naprawdę, słuchajcie, już płakać mi się chce, jak w ogóle sobie o tym wszystkim myślę. No i mówię, no muszę jechać po prostu na ten film i od razu sprawdziłam, gdzie tutaj w okolicy jest. No w Almelo nie ma, ale jest w Enschede, więc pojadę jutro razem z Maciejem i z moim tatą. Namówiłam ich, słuchajcie, i oni to jadą po prostu ze mną chyba tylko dlatego, że mnie kochają, bo no Maciej słucha Taylor tylko gdy musi, <laughs> gdy ja puszczam, a mój tata to jest w ogóle całkiem y, z innej bajki, metalowiec i tak dalej, więc po prostu robią to dla mnie. Bilety są dużo droższe niż w Polsce, bo jak sprawdzałam przykładowo w Poznaniu w Starym Browarze, to bilet kosztuje czterdzieści pięć złotych, a tutaj kosztuje dwadzieścia euro, więc tak naprawdę jeszcze raz tyle. No i nie mogę się doczekać. Po prostu płakać mi się chce na samą myśl, słuchajcie. Może to przez to, że jestem przed okresem. W ogóle właśnie z tego względu, że jutro mam dostać okres, to dzisiaj mam takie zachcianki i Maciej kupił nam dwie wielkie paczki nachosów serowych, sos serowy, kupił mi kwaśne żelki i będziemy oglądać sobie Love is Blind i spędzimy miło wieczór, bo dzisiaj Maciej idzie na nockę, więc później zostanę sama. Bardzo fajny dzień dzisiaj miałam swoją drogą. Byłam na zakupach, potem byliśmy w Maczku. Raz na jakiś czas można, wiadomo. Jutro jeszcze chcemy właśnie z rana jechać na siłkę, a potem pojedziemy sobie do kina. Na piętnastą jest film i w ogóle trwa chyba dwie i pół godziny, ale czuję, że to będzie coś mega. Mogliśmy wybrać sobie wersję dwa D albo dwa D Ultra coś tam i to jest, że dźwięk się niesie po całej sali, w ogóle kino jest bardzo ładne.
Nagrywaj sobie.
Ty zawsze, ej, zauważyłam, nie? Za każdym razem jak wchodzisz do pokoju, a ja coś nagrywam, to idziesz z papierem toaletowym i ja muszę to potem przycinać, nie? Już jesteśmy po siłowni i powiem wam, że tak, z rana fajnie jest sobie iść na siłkę, bo człowiek się od razu lepiej po niej czuje. I kupiłam z ciekawości takie szejki proteinowe i tacie wzięłam waniliowy, a sobie wzięłam truskawkowy i powiem wam, że to jest przepyszne. Za dwa takie dałam siedem i pół euro. Kupiłam to na siłowni swoją drogą. Nawet jest, słuchajcie, napisane po, po polsku, <laughs> są różne języki. Ale czekajcie, bo gdzieś tutaj właśnie było pięćdziesiąt trzy procent białka, więc naprawdę sporo w takim szejku. Więc oba smaki są naprawdę przepyszne. Jeszcze był czekoladowy i na pewno ten czekoladowy też kiedyś sobie przetestuję. Teraz chcę jechać do Action, bo muszę sobie kupić rękawiczki na siłownię, bo jak robię sobie martwy ciąg, to bardzo bolą mnie palce i tutaj mam potem odciski, więc może uda mi się jakieś fajne znaleźć. Później wrócę, muszę nagrać jeszcze dla Was film, a później wybieramy się na Taylor, więc nie mogę się doczekać. Wykąpię się jeszcze teraz po siłowni. Ogarnęłam się trochę i właśnie zbieramy się na Taylor, więc w międzyczasie udało mi się jeszcze zrobić obiad. Trochę ogarnąć tutaj, no ale już nie zdążyłam nagrać dla Was filmu. Poprawiłam sobie trochę make-up i zbieramy się na film. Jestem właśnie w aucie i jedziemy z Maciejem poszukać sobie strojów na Halloween, bo jutro jest zorganizowana impreza w centrum i stwierdziliśmy, że fajnie byłoby się przebrać i trochę zaszaleć, więc nigdy nie byłam na czymś takim. A w centrum jest fajny sklep właśnie z takimi rzeczami okolicznościowymi typu urodziny i widziałam mnóstwo świetnych strojów, więc jestem ciekawa, czy znajdę coś odpowiedniego. Ogólnie zrobiłam wam nawet ankietę na Instagramie. Zastanawiałam się między kotem a Harley Quinn i postawili się na Harley Quinn, więc będę celowała w to. Tylko że na dworze ma być jutro dwanaście stopni, więc mam nadzieję, że nie zmarznę i znajdę coś takiego w miarę ciepłego, więc zobaczymy. Głównie skupię się pewnie na makijażu, na kiteczkach i ponadto Maciej chce się przebrać za Jokera, więc musimy poszukać jakichś sprayów do włosów i może jakiejś białej farby, żeby pomalować twarz. Się śmiałam, że jak sobie zrobię takie włosy, jak ona miała, niebiesko-różowe, to potem na następny dzień do pracy, jak czasami mi nie zejdzie, to pójdę w takich włosach, więc w ogóle to by był hit. I mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo mamy włączone tutaj wycieraczki, bo na zewnątrz pada deszcz. I tak, zobaczymy, co ciekawego uda nam się kupić. Słuchajcie, mamy ogólnie jakieś dwadzieścia minut na kupno stroju, bo jest środa, jest duży ruch i do osiemnastej jest czynne, a jest siedemnasta trzydzieści, wiadomo, że pewnie trochę wcześniej jeszcze zamkną.
Do osiemnastej.
I ponadto w ogóle śmiesznie, że jest zorganizowana impreza halloweenowa w czwartek. Ale tutaj ogólnie w czwartek to już ludzie pra- mają prawie weekend i sobie wszystko świętują, więc sprawdzaliśmy pogodę i na szczęście jutro nie ma padać, więc jest duży plus. Pokażę wam, co tutaj jest na wystawie i tutaj jest strój Wednesday.
I zobaczcie, tu już jest wszystko zorganizowane na Halloween. Można kupić sobie nawet taką sztuczną rękę. I to jest w ogóle mega creepy. Nie wyobrażam sobie mieć czegoś takiego w domu, a w ogóle klauny to jest dla mnie zmora totalna. Więc wchodzimy. Ej, tu są stroje.
Tu są.
Ja!
Ja, Louis.
W ogóle patrz tą czachę. Takie coś mieć w domu?
Fajno. Cały taki ten z tym szkieletem.
Ej, nawet są te skrzydła dla wróżki. Ej, może chcesz być księdzem? Adult costume.
To musiał krzyż odwrócony mieć.
Aha, bo to są całościowe stroje.
Aha.
Średni strój tak dwadzieścia euro. I zobacz, sztuczne oczy. Ja, Halloween pełną parą. Ej, Maciej, zobacz, jest krawat.
To?
Byś mógł mieć na Jokera.
Krawat?
On miał krawat chyba, nie?
Miał na pewno.
Ej, ta ręka. Nie wiem, czy mi na YouTubie <laughs> przez takie coś nie ten.
Tylko on jest... Jak on jest przyczepiany?
Nie wiem.
Tu są jakieś zamki.
Ja jestem w ogóle w szoku, jakie, ile tu jest rzeczy, tu w ogóle może skupić jakiś strój, że taka maska.
Nie wiem, jak on jest przyczepiany.
Ej, bo zobacz, tu na diabełka też jest dużo. Można sobie kupić takie rogi. Może z taty zrobimy diabełka.
O! To możemy wziąć.
Weźmiemy to. Ej, to jest fajne też takie. Ej, zobacz, ile tu jest rzeczy. Tu w ogóle jest mega ty- dużo tego. Nie wiadomo w ogóle co wybrać. Ej, ja bym wzięła tacie coś takiego. Takie, co? Te maski, patrz.
Fajnie jakby był fioletowy ten krawat.
Ja.
Szkoda, że nie ma.
Zobacz, może z drugiej strony będzie. Jest mega dużo strojów. Tu w ogóle mamy sztuczne uszy. Nie, co to jest?
To uszy.
To... Ej, faktycznie.
Sztuczne.
Palce. Ja cię. Ej, nawet zakrwawione skarpetki i i stopy. Idziemy zobaczyć dalej.
Patrz, taki, taki coś to. To jest typowy, typowy Joker.
No, musisz popatrzeć, może coś będzie. Patrz, ja patrz tego ducha.
Tu są jeszcze jakieś.
Tu możemy sobie zrobić czarownicę. Też fajne. Ej, nawet jest maska klauna, o nie. Ej, weź tacie po prostu taką maskę kupimy i będzie klaunem. Na przykład.
Ej, a jest maska Jokera?
Nie, raczej wątpię. Czy robimy go na diabła?
Nie, ja bym go wolał na diabła.
Ja. Te, ale jakbym miała takiego klauna w domu, to bym chyba umarła, nie? Ja cię. Mnóstwo tego wszystkiego jest. W ogóle można sobie fajnie ustroić pokój na Halloween albo zrobić taką imprezę. I na przykład są takie słomki.
Jakie?
Mega. Weź. Ale creepy. Ej, to mi się kojarzy w ogóle z Damonem przez tego kruka. Pamiętasz te pierwsze odcinki Pamiętników?
Tak.
Okulary. Chyba że sobie kupisz taką muszkę. Jakby do tej koszuli. Nawet na Jokera też spoko taka.
Nie, totalnie mi nie pasuje do Jokera.
To nie wiem. Ja idę popatrzeć, czekaj, co ja bym musiała mieć.
Do Jokera to masz...
Ej, można sobie kupić nawet nos dla czarownicy taki.
Ej, tu masz ogólnie te rajtuzy, jakbyś chciała.
Rajstopy.
No, tu są jeszcze jakieś tene. Masy do malowania.
Chyba że sobie kupię takie.
Pająka.
Bo ogólnie bym musiała mieć kabaretki na Harley Quinn. Dobra, bierzemy czerwone. Jeszcze jest coś takiego. Nie, to nie. Ja bym wolała go chyba sama już.
Nie. Ej, jest sztuczna krew, nie?
Tak? Ale to, to nie taka. To musi być taka wyciskana.
Aha, okej.
To, to jest na wampira. Chyba że wampira z niego zrobimy.
Właśnie już też myślałem nad wampirem.
Ale to co się wkłada do buzi? Raczej wątpię.
No, raczej.
Nie, to jest, to jest takie, to jest drewno. I ja mu zrobię jakiś fajny make-up do tego. A ty na Jokera, czyli czarne.
Białe, czarne i...
Nie mamy białego.
Białe, czarne i czerwone.
Koszyk mogliśmy wziąć. Możemy wziąć to. Nie wiem, co to jest, ale przyda się. Kościotrupy, mamy takie różne stroje. Ja cię jestem zafascynowana. Nawet czarną różę można kupić. W ogóle tutaj widać, że w Holandii celebrują urodziny i wszystko, bo jest dosłownie na każdą strefę. Mamy tutaj na, na przykład na dwudzieste piąte urodziny, na ślub, na wieczory panieńskie. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest coś świetnego tutaj. I tam jest w ogóle cała strefa na Halloween. Zobaczcie. Mamy już taki zielony spray do włosów, ale jeszcze musimy mieć różowy i niebieski na moją Harley Quinn, więc to dla Macieja.
Nie wiem, czy akurat były różowe i niebieskie.
Ej, może znajdę y, kij baseballowy, bo potrzebowałabym do mojego stroju. Jakie creepy dziecko. Ej, w ogóle myślisz, że ja mogę coś takiego wstawić na YouTube'a?
Myślę, że tak.
To w ogóle jeny. Jakbym zobaczyła coś takiego w domu, to bym chyba umarła. So creepy. Ej, nawet jest taki królik. Taka głowa królika. Nawet na pirata.
Nie wiem, czy zielony, czy czerwony.
Przymierz. Przymierz najpierw, zobaczymy.
Spróbuję go najpierw zdjąć.
Nie, nie będzie widać twoich zielonych włosów. To lepiej nie bierz.
Mówisz?
No.
To może czerwony właśnie, żeby było widać.
Ale to nie będzie widać i tak. Właśnie da efekt, jakbyś miał całe zielone włosy bez, bez tego kapelusza, no.
Myślisz?
Lepiej.
Myślisz?
Wszyscy zawsze mają, nie mają kapelusza, mają tak ten. Się wydaje, że lepiej będzie. W ogóle kupiłabym sobie takie okulary, tak o, podobają mi się.
Ja bym ten wziął najchętniej. Nie bym wziął fioletowy, nie?
Ej, ja bym sobie kupiła takie okulary. Ja bym takie nosiła normalnie na wakacje jakieś. <laughs> Fajnie, co?
Bardzo.
W ogóle jest tyle fajnych okularów tutaj. Patrzcie te. Ej, jak Katrin z tego balu.
Dobra, Domi, musimy się lekko streszczyć, bo już jest za piętnaście, nie?
Dobra, nie mamy czasu, więc lecimy i potem wam pokażę wszystko, co kupiłam. Wróciliśmy do domu, byliśmy jeszcze na zakupach w Lidlu, więc uzupełniłam lodówkę. I teraz Maciej poszedł robić nam tortillę taką na szybko, bo tak naprawdę nie jedliśmy obiadu, już nie chciało nam się nigdzie jechać, bo pada calutki dzień, więc będziemy szykować tortillę z kurczakiem i z warzywami. Ja ponadto ugotuję sobie na jutro makaron z pesto i jeszcze do tego chcę sobie zrobić taką sałatkę z burakiem i z fetą, bo kupiłam, więc będę zaraz sobie przygotowywać. Ale chciałam wam na szybko jeszcze pokazać, co kupiłam na naszą jutrzejszą imprezę. I nie mogę się doczekać, bo nigdy na takiej imprezie nie byłam. Jestem bardzo ciekawa. Przebiorę się, przebiorę się za Harley Quinn, mimo że nie mam totalnie żadnych ubrań ani nic po prostu, ale będę kombinować z tego, co mam w szafie. Skupię się bardziej na fryzurze i makijażu niż stylizacji, ale myślę, że i tak coś tam wymyślę. Maciej będzie za Jokera, a mój tata za takiego diabełka skromnego, bo kupiliśmy mu takie rogi. Więc tak, mamy rogi dla mojego taty i zrobię mu jakiś tam make-up, coś tam powymyślam. Ogólnie to jest od osiemnastej do dwudziestej pierwszej, czy od siedemnastej do dwudziestej pierwszej chyba. My i tak pewnie pojedziemy osiemnasta, dziewiętnasta, zanim się ogarniemy i tak dalej po pracy. Wzięliśmy też trzy spraye do włosów. Zielony dla Macieja na Jokera, różowy dla mnie na Harley Quinn I niebieski też dla mnie na Harley Quinn, bo będę miała jedną stronę włosów taką, drugą taką, a właściwie tam chyba były końcówki. Więc zobaczę jeszcze, zrobię do tego takie kiteczki sobie. Wzięliśmy też kilka kosmetyków. I tak, mamy niebieską i różową taką kredkę. I ogólnie te kredki chyba są też do malowania, chociaż nie wiem. Tak czy inaczej na pewno się przydadzą, bo właśnie ona miała jedno oko różowe, drugie niebieskie, a ja takich kolorów nie posiadałam, więc kupiłam. I zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało, będę kombinowała. Ponadto wzięłam coś takiego do malowania twarzy. Nie mam pojęcia, jaka to jest konsystencja i jak to w ogóle wygląda i działa, ale zobaczymy, mam nadzieję, że faktycznie przykryje całą twarz i co jest na bazie oleju, tu jest napisane, więc trochę się obawiam, co może się stać z twarzą po czymś takim, ale na jeden raz myślę, że się sprawdzi. Taką czerwoną farbkę też do malowania twarzy, więc zobaczymy, wszystko będę jutro testować. Będę nagrywała Wam, jak siebie maluję, jak maluję Macieja, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kupiłam sobie też takie rajstopy. One są z taką pajęczyną, bo chciałam kupić sobie kabaretki, ale nigdzie nie mogłam dostać. A szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy je ubiorę, bo ma być około dwanaście stopni, co prawda nie ma padać, ale boję się, że zmarznę, więc może po prostu postawię na czarne dżinsy albo po prostu jakieś zwykłe dżinsy i do tego jakiś tam t-shirt. No nie wiem, coś będę kombinowała. Yy, chcę wyglądać podobnie, ale nie muszę, wiadomo, tak samo. Najważniejszy jest fryz i makijaż. Myślę, że to i tak już dużo. Wzięliśmy jeszcze czerwoną i czarną taką farbkę właśnie. No i na koniec Maciej wziął sobie krawat do stroju Jokera, który potem okazało się, że świeci, więc musi kupić baterię i będzie miał taki krawacik. I za te wszystkie zakupy zapłaciliśmy czterdzieści jeden osiemdziesiąt pięć. Tak wygląda moje śniadanie do pracy, gdy mamy uzupełnioną lodówkę. Gdy nie mamy, no niestety aż tak fajnie to nie wygląda, ale tak czy inaczej zrobiłam sobie na szybko, bardzo szybko makaron z pesto. Banan, do tego sobie wezmę serek proteinowy. Wzięłam też sobie na promocji takie smoothie, to jest mango, banan, jabłko, awokado i szpinak. Zrobiłam sobie też dwa, właściwie jednego takiego croissanta z szynką, serem i ogórkiem. No i tutaj mamy tą szybką sałatkę, burak, feta i rukola. Więc to jest moje śniadanie na jutro. Właśnie zaczynamy się szykować na naszą imprezę halloweenową i Maciej ubrał już sobie koszulkę termiczną, na to ubierze czarną koszulę. I stwierdziłam, że najpierw pomaluję go, ja szybko wzięłam sobie teraz prysznic, potem na spokojnie siebie, a potem jeszcze tatę na diabła. Będzie miał całą czerwoną twarz. Maciej będzie miał całą białą, białą i z czarnymi oczami, nie? Pokaż inspirację.
Taką mamy inspirację Macieja, więc zaczynamy od niego i szykowanko. Gotowi!